Moi drodzy, chciałbym Wam dzisiaj dać alternatywę, szczególnie dla osób, które mają popękaną skórę na stopach, a chciałyby chodzić boso po ziemi. Tą alternatywą jest zrobienie sobie kremu, który będzie Wam tą skórę goić. Więc temat dwa w jednym. Chodzenie boso po ziemi i regeneracja popękanej skóry. Możemy sobie oczywiście kupić gotowe kremy, gotowe maści, natomiast możemy sobie zrobić również samemu. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak taki krem zrobić. Będziemy tłoczyć na świeżo olej z siemienia lnianego. Będziemy robić napar z żywokostu. Połączymy to wszystko za pomocą biobazy i krem gotowy. Regeneracja skóry to podstawa. Nie chodzimy boso po ziemi wtedy, kiedy mamy popękaną skórę. Dlaczego? No, logiczne, że na ziemi, choćbyśmy chodzili po najczystszej trawie z rosą, zawsze jakieś tam bakterie mogą nam się dostać w tą skórę i to będzie powodować, że nie będzie nam się goić. Jeżeli mamy mniemanie, że chodzenie boso po ziemi jest bardzo zdrowo i że to nam chociażby zagoi właśnie popękaną skórę na stopach, mało prawdopodobne, wręcz może być niebezpieczne. Także polecam, moi drodzy, zadbać o tą skórę przede wszystkim, chociażby stosując sobie taki krem regeneracyjny. Taki, ja Wam pokazuję najprostszy w zasadzie, tylko biobaza Wam jest potrzebna, no i oczywiście świeży olej lniany, no i oczywiście żywokost, ewentualnie inne ziółko, które będzie działać regenerująco, albo nawet jeżeli nie, to sama woda. Proporcje tutaj będą jak w ostatnim materiale na oko, tak mniej więcej. Uczcie się robić proporcje, gęstość kremu pod siebie, eksperymentując, doświadczając z odpowiednią ilością wody i oleju, uczcie się. Natomiast alternatywa jest też taka, że jeżeli macie, a pewnie każdy w domu ma przynajmniej kilka par skarpetek dziurawych albo takich, w których już nie chodzicie, no jeżeli te dziury nie są oczywiście od spodu, to wykorzystajcie i nie są te skarpetki grube, to możecie je wykorzystać właśnie do chodzenia boso, częściowo boso, a w zasadzie w skarpetkach po trawie. Ja Wam pokazywałem w materiałach, ewentualnie dam jeszcze pod tym filmem linki, znaczy robiłem próby doświadczenia takie chałupnicze, czy chodzenie boso po ziemi, ale właśnie w skarpetach ma sens i okazuje się, że ma. Także jeżeli macie cienkie skarpety albo bawełniane skarpety, jest duża szansa, że możecie chodzić sobie właśnie w takich skarpetkach po trawie i później ewentualnie albo wyrzucić, albo je po prostu uprać i wykorzystać na nowo. Trzeba mieć świadomość, że nie każdy może chodzić przynajmniej przez dłuższy czas boso po ziemi. Wszystko co dobre z umiarem. No i Trzeba po prostu myśleć i powoli, powoli próbować doświadczyć. Tak więc, moi drodzy, w dzisiejszym materiale zrobimy sobie krem i miejmy świadomość, że boso po ziemi, jeżeli skóra jest popękana, nie chodzimy. Stosujemy krem, stosujemy tarkę, czy macie pumeks ewentualnie, no to może potrwać tygodnie albo nawet miesiące taka regeneracja, ale ważne, żeby się dostać tam do tych zakamarków, czyścić to, kremować codziennie, nawet po kilka razy. Za kilka dni znowu szczotkować, zdrapać martwy naskórek, znowu kremować, do momentu, aż skóra się zagoi. To na tyle, więc zapraszam teraz, zrobimy sobie napar z żywokostu i wytłoczę olej z siemienia lnianego, połączę to wszystko, pokażę Wam do dzieła. Spróbuję zminimalizować właśnie straty w ten sposób, że podgrzewam biobazę osobno i jak już biobaza będzie rozpuszczona, to na krótką chwilę podgrzeję, wsadzając tutaj olej lniany, tak żeby się jak najkrócej podgrzewał i żeby nie ściął zbyt wcześnie właśnie się z biobazą. Biobaza już w połowie się rozpuściła. Wsadzam, lekko podgrzewając tutaj właśnie olej lniany. On w zasadzie nie zdąży się podgrzać bardziej niż jakieś 30 stopni. W tym momencie ma około 20. Biobaza rozpuszczona. Najpierw wyciągnę napar, olej, biobaza. Mieszam do momentu, aż zacznie dobrze gęstnieć, a będzie to się działo wtedy, kiedy przy mieszaniu jednocześnie będzie stygnąć cała masa. Już czuć. Świetnie, że się udało. Powiem Wam, że zdążyliśmy. Olej jest ciepły, nie jest gorący. A napar jest cieplejszy. Świetnie, fajnie gęstnieje. Zobaczcie, zresztą pokażę Wam później z bliska, ile czego mniej więcej zużyłem.
Dobra, pokażę Wam teraz z bliska składniki, które zostały. Więc naparu, jak widzicie tutaj ślad, zużyłem 1/3, a oleju z tej ilości zużyłem tutaj mniej więcej pół centymetra. Jakaś mniej więcej łyżeczka biobazy, czyli tak może podsumowując, ale określając też na oko, jedna łyżeczka biobazy. Tutaj myślę, że 2 łyżki stołowe maksymalnie oleju lnianego i jakieś 4-5 łyżek, 4 łyżki myślę, naparu z żywokostu. Dzięki czemu mam cały kieliszek kremu, który starczy mi na, myślę, tydzień, może dwa. Nawet w zasadzie nie musiałbym go teraz trzymać w lodówce, no ale i tak będę to robić. Ok. Moi drodzy, mam nadzieję, że przepis jest prosty, choć na oko. Dbajmy o te nasze stopy. Jeżeli chcemy chodzić boso po ziemi, to one muszą być do tego przygotowane. Myślę, że nie jest to kłopotliwy w żaden sposób przepis. Prosty i myślę skuteczny. Wszelakie linki pod filmem oczywiście Wam przekażę. Miłego i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.